Siemaneczko, witam cię widzu, jestem Przemek, a to jest G4 Skins. No i co, dzisiaj sobie potestujemy na pewno skrzynki. Skrzynki, tak jak to było ostatnim razem, czyli otwieramy 10 skrzyni z każdego rodzaju na razie z tych tańszych i sumujemy sobie, ile z tego jest profitu, czy w ogóle będzie profit. Ogólnie widziałem, było spoko zainteresowanie tą serią, w sensie bardzo wam się to podobało. Także fajnie, mi też akurat te filmy nagrywa się bardzo fajnie, generalnie bardzo lubię otwierać te tańsze skrzynie, więc też fajnie, że wam tego typu serie właśnie siedzą. Co, może zaczniemy sobie od swoich kodów promocyjnych, to znaczy, jeżeli wpiszecie sobie na G4 Skinsie Przemko z O na końcu, macie 5% do doładowania i macie również skrzynkę za złoty 60 na start. Co ważne, musicie być pełnoletni. Też musicie liczyć się z tym, że te pieniądze, które właśnie wrzucacie na tą stronę bądź skina, no to jest jakby hazard, to jest ryzyko, więc też możecie to stracić. Także jeżeli ktoś jakby się z tym wszystkim liczy i chce sobie zaryzykować, żeby sobie pokręcić, to zachęcam do użycia mojego kodu. Też ten później screenshota właśnie tej wpłaty możecie wrzucić na mojego Discorda i bierzecie udział do losowania pod mój film Odpisuj ekwipunek widza. Jeżeli jesteś zainteresowany, o co chodzi w tej właśnie serii, jest to seria, gdzie widzowie mogą wygrać od 100 do 250 zł właśnie w skinach. Ale co, więcej szczegółów na pewno zaproszę Was na tamtą serię. Przypomnę też szybko o moim kodzie promocyjnym z Yerby na dobreziele.pl. Tam też macie 5% do dodawania z moim kodem Przemko z O na końcu. Dobre, chyba takiej w sumie pogadanki na początku mamy wszystko. Też dzisiaj losowo nie będę losował skina z poprzedniego filmu, po prostu ten odcinek nagrywam zaraz po tym, który wrzuciłem ostatnio, więc jakby też nie jestem w stanie zrobić losowania. Po prostu w następnym filmie będą dwa losowania. Myślę, że spoko deal, myślę, że raczej wam to będzie się podobać. Ostatnio zakończyliśmy na I Need dolarach, czyli w tym razie, przepraszam, czyli tym razem właśnie One Momenty sobie otwieramy. No i tak, jeżeli ktoś jeszcze tej serii nie oglądał, robimy tutaj batelki 1 na 1 z botem. Z każdej z tej skrzyni, która jest na G4 Skinsie, będziemy otwierać 10 razy i później będziemy sumować ewentualny zysk bądź stratę. Jeżeli chodzi o poprzedni odcinek, to na pewno najlepszy zysk miała skrzynka za 2,20 Farm It. Też będę was w sumie prosił o to, żebyście mi dali znać w komentarzu, czy wolicie, żebym właśnie wklejał na film jakby podsumowanie spod poprzedniego odcinka, czy na przykład wolicie, żebym wkleił w komentarz i przypiął właśnie ten komentarz po prostu pineską, żeby on był na samej górze. Tak, żebyście też mogli sobie przeczytać sami, jak to <clears throat> jejku, jak to ogólnie wszystko wyszło. Jak w ogóle wygląda tutaj sytuacja? Na razie bardzo słabo. Właśnie te one momenty są bardzo dużo procentówką. Niestety bardzo słabo daje na razie same gloki.
Okej, no. Na ten moment batelkę wygrywam, tylko teraz pytanie, czy ona się zwróci. Na ten moment chyba nie, na ten moment wydaje mi się, że jesteśmy w plecy i to w sumie dosyć duże plecy. Okej, dobra, dobra, dobra. Sami sobie już dropnęliśmy tak naprawdę 16 zł. Tu też każdy ten Glock kosztuje złotówkę, czyli w sumie, nie no, zwrotka raczej być powinna. Na pewno będzie moje. Okej, czyli mamy tutaj z 40, mamy 55. Niby okej, ale powiem szczerze, że mogło być lepiej, tak mi się wydaje. No dobra, w takim razie one momenty. Bizony, właśnie bardzo ciekawy jestem tych bizonów, tych petek, tych UMP-ków, bo ogólnie kiedyś pamiętam, że bardzo dużo tego otwierałem i to są skrzynie, które naprawdę potrafią czasami sypnąć takim skinem, że to jest głowa mała, nie? Że to jest jakby skrzynka za 4 złote, a ona potrafi dać naprawdę tyle czasami, naprawdę potrafi zwrócić batelkę i to kilkukrotnie. Także no co, trzymajmy kciuki. Zaczynamy w sumie no tak średnio, średnio, bardzo średnio, bo to jest skrzynka za 4, a ona nam dała z... Ojej, ojej, tu jest dalej lipa. Tu jest dalej, okej, tu już będzie lepiej. O kurcze, pieczone 18 aż. Okej, dobra, fajnie, fajnie, bo już jest połowa batelki zwrócona. Tu jest 12, dobra, tu będzie coś czuję dobry profit, bardzo dobry profit. Pytanie finalnie, dla kogo ten profit wyjdzie? No na ten moment ma to chyba bot Jerry. O nie, ten Orion jest za 8, okej. A nie, to nie jest Orion, bo tak samo wygląda USP i on właśnie jest, nazywa się Orion. Ej, dobra, co te bizony dają nagle? O stary, tu stuwa będzie. Patrz to. 11 dla mnie, dychę dla... Co jest grane, ty? Coś się teraz... Czujesz to? 8 dla mnie, ej, dobra. Tu będzie mega, mega gruby profit. Znowu dla mnie. 12. Ja pierdzielę, ty, no 112 zł z takiej batelki? No, powiem szczerze, że mega mocna i nie spodziewałem. W sensie, spodziewałem się, że batelka może zrobić 6-7 dych, ale że 120? No kurczę, pieczone. <laughs> Mocna sprawa, mocna sprawa. Dobra, lecimy z kolejnymi. No to w tym momencie najkorzystniej wychodzą bizony z tych wszystkich skrzyń, które otwieraliśmy dotychczas, jakby patrząc na odcinek poprzedni, ten, który nagrywałem ostatnio, który już jest na YouTubie, najkorzystniej wyszły nam bizony. Z tym, że to też jest trochę zakłamane, no bo tak naprawdę jakaś skrzynia może być gówniana, ale też na przykład może polecić skin, który będzie warty powiedzmy, nie wiem, trzykrotność całej batli i już będzie zawyżona ta cena, no ale zobaczymy, zobaczymy. No jakby no chciałbym też zobaczyć jakiegoś takiego naprawdę grubego skina, który będzie naprawdę jeden skin warty powyżej stówy, bo też fajnie, bo to jest też mały procent szans na takie skiny najczęściej.
Dobra, tu trzeba chyba dać łyczka yerby na farta, bo jest, widzę, lipa straszna. Patrz, co się dzieje, stary, ty. 4,50 dla... No tutaj, jak tamta batelka oddała naprawdę srogo, oddała dla mnie, tak tutaj są, widzę, bardzo duże plecy, bardzo duże plecy. Abstrahując od tego, że ta batla się na ten moment w ogóle nie zwraca i... No patrzcie, to nawet nie ma jednej broni, która była droższa niż 4,64. Ale, czy nie, nie, była tutaj 6,88, była faktycznie. Ale no tu jest bieda, straszna bieda. O, i te petki raczej są chyba do zapomnienia. Powiem szczerze, że ona wcześniej mi naprawdę oddawały. Tutaj ta niebieska jak poleci, ona jest... Czekaj. Tak, aha, ale ona nie jest taka mały procent szans, a ja je trafiłem kilka razy, nie wiedziałem, że na takim niskim procencie. O kurcze pieczona, i to nie wiem, czy to nie jest pierwsza batelka na minus. Pierwsza skrzynka, która właśnie nie wypadła na minus, ona ma 33 z 40. No, nie ukrywam, że na pewno mogło być lepiej, to jest akurat niepodważalny fakt. No i UMP-ki, to jest też UMP-ki i te Ridiculusy, czy jak to się tam nazywa, one też naprawdę, tych skrzynek jestem ciekawy. One potrafią sypnąć naprawdę srogim, srogim skinem i oby tak było też tym razem, byłoby w sumie miło. Dobra, mamy bota. Odświeżę sobie szybko, bo coś znowu zamula. Nie wiem, czy widzowie zwróciliście uwagę, to jest akurat bardzo ważny fakt. Zacząłem używać dużego obrazu, tak, w końcu nie zapominam, w końcu mam to w głowie. O kurde, dwie dychy mi dało, dobra. I widzicie, właśnie to jest to, jednym skinem pół batelki się zwróciło, nie? Także kurcze pieczone, no ale właśnie co te UMP-ki, te DPAT, one są strasznie gówniane i one właśnie dużo... Okej, tu chyba o 14 dla mnie, dobra, i na razie sam dropię te skiny, to ogólnie bot chat na razie jest na dużym minusie, okej, dalej 8 dla mnie, super, na razie daje bardzo dobrze. Tylko właśnie jest zbyt dużo tych skinów po 20 groszy, po 20, po 60, okej, ten na prawo jest za 2,52, wygląda dużo drożej, nie? Generalnie tak jak to często mówię o skinach, którego nie znam, a wygląda na drogiego, że na przykład czasami skin jest warty piątka, a wygląda takiego, co mógłby być warty 50 albo 500, nie? Jakby wiecie, o co chodzi. Niejednokrotnie na pewno trafiliście skina, który wyglądał jak gówno, a kosztował mega, mega dużo pieniędzy. Dobra, tu mamy też proficik, co prawda nie tak duży jak w poprzedniej skrzyni, ale i tak srogo, i tak srogo. Dobra, w takim razie teraz tutaj. No to jest procentówa, która naprawdę jak da, to jest siwy dym. Naprawdę siwy dym. <laughs> I no kurczę, jeszcze sprawdzę szybko, co no tutaj ten Galil, tak naprawdę wszystko oprócz tego Galila jest mocne. Mamy tutaj oponenta, o dziwo nie będziemy tym razem kręcić z botem.
<clears throat> No i właśnie to jest to. To jest to, że jest ten obsrany Galil, który jest warty 16 groszy. Ile ten Negev? Dyszka. No dobra, ale dyszka to jest nic. To ja akurat skrzynce dyszka to jest nic. I tak naprawdę jestem go w stanie od tak sobie pyknąć i oby tak było. Wierzę, że jakiś skin poleci tu do mnie. W ogóle ostatni film nagrywałem, w sensie jak o kurczę, po dyszce. Ostatni film właśnie coś było z mikrofonem, w sensie miałem go zbyt bardzo odchylonego od twarzy, przez co ten dźwięk nie był taki, no po prostu nie był taki, jaki powinien być. Teraz właśnie gdzieś tam staram się sobie to wycyrklować jakoś tak, żeby było git. Chyba jest okej, chyba jest tak, jak powinno być, tak jak bywało zawsze. No dobra, tu z tej skrzyni będzie profit, to będzie też całkiem fajny profit, niestety nie dla mnie. Tutaj jak widzicie daję skiny po dyszce, ale on tych skinów trafił 4, ja tylko 2. No musiałbym teraz coś za dwie dychy trafić, ale trafiam za dyszkę, jeszcze mu się dorzucam tą dyszką i w sumie to nic więcej, no bez historii niestety. Dla mnie, a dla niego no fajny profit, bo tak naprawdę zrobił nasz oponent trzy dyszki profitu, więc uważam, że na duży plus skrzyneczka. Dobra, mamy to. Stickery, kurcze pieczone, akurat jeżeli chodzi o te kapsuły, zależy, jakby raz mi potrafią naprawdę fajnie sypnąć i jestem w ogóle zdziwiony, że taka skrzynia, że taki drop jest z takiej taniej właśnie skrzyni, a czasami jest właśnie same te takie gówna po kilkanaście groszy i naprawdę aż się odechciewa otwierać, nie? Najgorsze jest ta za 20, ta kapsuła, to te ludziki po 30 groszy, czy tam za 16 groszy lecą, no to aż się nóż w kieszeni otwiera, jak coś takiego widzisz, nie? Oj, tu miałem właśnie tą naklejkę, która była w sumie najdroższym dropem w tej całej skrzyni. Dobra, jak to ogólnie ta sytuacja wygląda? Na razie jest, kurczę, pieczone. Też tak, kurczę, że no skrzynia się naprawdę nie chce przedstawić nam tutaj bardzo jakoś na filmie dobrze, a wręcz w drugą stronę przedstawia się bardzo, bardzo źle, bo tak naprawdę okej, tu jest dobry drop. No na razie z tych droższych skinów mamy plus minus 16 zł, reszta są okej, to jest droga za 11, tak, to jest droga i całkiem w sumie fajna naklejka. Tutaj jest w sumie tylko złotówka, okej, no ale skrzynia też raczej powinna się chyba zwrócić. Mam taką nadzieję, bo też w sumie te tańsze naklejki tutaj dropią, one też jakoś tam podbijają delikatnie pulę. Nie no, muzyka chyba nie jest za głośna, więc musiałem sobie sprawdzić w OBS-ie, bo mi się w słuchawkach strasznie jakoś dudni, ale chyba jest okej. Jak tutaj? Okej, no tutaj mamy wina. No i mamy 7 zł profitu tak naprawdę, no też raczej bez szału, bez historii, ale ważne, że profit. Tak naprawdę do tej pory tylko jedna skrzynka była na minus, to było z tego co pamiętam tapetka. No i co? Teraz chyba to, co tygryski lubią najbardziej, czyli Szymonki, tak? Czyli Szymonki. Dzisiaj w sumie fajnie, bo dzisiaj będzie odcinek z tych wszystkich skrzynek za 4 zł.
No i w sumie no zobaczymy, kto będzie tutaj wygranym tego wszystkiego. Wydaje mi się, że Szymonki naprawdę tu mogą zawojować w tej całej puli, bo to jest procentowa, która jest bardzo chamska, ale jak da, to jest naprawdę koniec świata, nie? To jest naprawdę siwy dym. No i tutaj co ja trafiłem najdroższego? Kurde, na pewno byłem w batelce, w której jakiś oponent dropnął tego Digla. Wydaje mi się, że chyba tego Kałacha też, ale nie jestem pewien. Okej, mamy bota Jerego, odświeżamy. Proszę jak najmniej augów, bo ja tu w tej skrzynce widzę potencjał na ogólnie największą wygraną. W sensie, jeżeli chodzi o koszt bitwy do tego, ile jesteśmy w stanie dropnąć, to tutaj z tych tańszych skrzyń chyba widzę największy potencjał na właśnie topeczkę. Ale zobaczymy, no zobaczymy. Tak jak już mówiłem ostatnio na filmie, na live'ach bardzo mi tą skrzynkę zachwalacie. Mówicie, że jest naprawdę super. Generalnie czasami jest, czasami nie. No tutaj widzicie, to jest dopiero pierwszy skin, który jest cokolwiek warty. A kurcze pieczone, no jest na razie jest tak o, jest na razie bez szału. No patrzcie to, Ciam Samaugi, w ogóle jest straszna lipa. Okej, znowu aug. <laughs> Nie no, co jest grane, ty? Okej, o, to jest coś warte, 30. No i dobra, wygrywamy. Mamy teraz wygraną i tak naprawdę dzięki temu skinowi ta batelka jest cokolwiek warta, bo normalnie to byłoby 28 zł po prawej stronie i u mnie było tam, nie wiem, może z 2 albo 3 zł z tych augów, nawet mniej. Także całkiem okej. No skrzynka, kurczę, miała większy potencjał, niestety miała większy potencjał, ale no nie tym razem, nie tym razem. No i co, widzowie, w sumie dzisiaj był plan, żeby właśnie tylko te skrzynie za 4 zł pootwierać. No i tak jak to właśnie było ostatnim razem, tym I Need Dolarem zakończyliśmy film i zaczęliśmy sobie dzisiaj One Momentem i tutaj wszystkie za 4 mamy już właśnie w tym momencie otworzone, także następny film zaczniemy sobie od tego. A na koniec co? Na koniec jakiś skin musi do was polecieć. Tylko myślę w sumie jaki, myślę w sumie jaki. Może byśmy na przykład zamiast kupić, mam inny pomysł, zamiast kupić sobie otworzymy skrzynkę i wypłacimy wam jakiegoś skina, który nie będzie jakiś, który aż tak bardzo nie nadszarpnie mojego budżetu, mam nadzieję. Tylko co, może byśmy wzięli, ostatnio były M-ki, no może teraz byśmy wzięli jakiegoś kałaszka, co? Wzięlibyśmy kałaszka, otworzymy sobie kałaszka razy 3, co tutaj poleci? No nie, no raczej jungle, chociaż ten jungle spray jest 25 zł warty. Kurczę, nie wiem, na razie go zostawię, może finalnie on do was trafi, chociaż to nie jest jakiś ładny skin, ale jakby na swoją cenę ma, ja tutaj też bardziej patrzę na cenę.
A ile ten kałaszek? On będzie chyba drogi, co? Czy nie? Safety, nie, no okej, ja takiego gówna wam nie mogę dać. Otworzymy jeszcze raz, jak nic nie poleci fajnego, no to finalnie... Oj, to jest ten za 1400! O stary, jakby to poleciało. Nie no, takiego gówna wam nie chcę dawać. Nie, dobra, dobra, weźmiemy coś ze sklepu, widzowie. No, przepraszam, że zmarnowałem wam prawdopodobnie 2 minuty życia, ale no nie chcę wam dawać coś, co jest brzydkie po prostu, ale wiecie, ma jakąś tam ma cenę. Ja chcę wam dać coś, czym będzie wam się na pewno przyjemnie i miło grało. No a taki obśrupany kałach raczej nie będzie takim fajnym skinem do gry. Tylko myślę, co tu kurczę pieczone jest. Ta AWP Phobos może nie. Kurczę, może taki emeraldzik? Czekaj, bo mi coś przeskoczyło. Emeraldzik był wcześniej, czy... A może takiego Cortexa wam Ej, dobra, tak jest. Dzisiaj do wygrania jest taki Cortexik za 23,76. Także co widzu, jeżeli chcesz wygrać takiego skina, oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja, komentarz pod filmem. No i co, pamiętajcie o moich kodach na dobreziele.pl i na G4Skinsa. Po prostu jeżeli dacie mi potwierdzenie tej wpłaty z G4Skinsa, bierzecie udział do losowania pod odcinek. Też tych potwierdzeń nie ma jakoś zbyt dużo na ten moment, także jest duża szansa na wzięcie udziału. Dzięki wam za dzisiaj i widzimy się następnym razem, widzimy się na live'ach. Trzymajcie się, cześć!